Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Pasy przeznaczone do wyprzedzania lub rozdzielające znajdują się na wielu drogach, oto jak się zachować, gdy je napotkasz, wraz z zasadami prawidłowego użytkowania, aby uniknąć wypadków i kar. Czym są pasy rozdzielające? Pasy rozdzielające lub preselekcyjne S A przeznaczone do kierowania przejeżdżających pojazdów w zależności od kierunku, w którym chcą jechać. Ten dedykowany pas biegnie wzdłuż drogi, która się poruszasz i często ma strzałki narysowane na asfalcie, aby wskazać dozwolone kierunki. Mogą to być pojedyncze strzałki lub połaczone, T J. Dwukierunkowe, a także oznaczenia na jezdni wskazujące lokalizację, do której można dotrzec. Nie zapominaj, że w pierwszej sekcji zawsze znajduje się przerywana linia, nieciągły pasek, wskazującą możliwość wjazdu na wybrany pas kanału. Obalmy pewien mit. Nie jest prawda, że prawy pas jest zarezerwowany dla powolnych pojazdów. Jak korzystać z pasów preselekcji? Wjazd na pas dzielący jest prosty, wystarczy przestrzegać kilku zasad. Jeśli dokonałeś złego wyboru, a pas oddzielający pasy stał się już ciągły, musisz kontynuować jazdę w kierunku wskazanym przez oznaczenia drogowe. W takim przypadku należy unikać ryzykownych manewrów, takich jak zawracanie lub cofanie w miejscu, w którym linie ponownie stają się przerywane. Należy również zwrócić uwagę na inny aspekt. Gdy jedziesz po pasach bez strzałek kierunkowych na asfalcie, oznacza to, że możesz kontynuować jazdę na wprost z każdego z nich, a także oczywiście używać tylko lewego i prawego pasa do odpowiedniego skrętu. Każdy, kto pojedzie niewłaściwym pasem i spróbuje nadrobić, skręcając w ostatni, T J. Z ciągłym pasem, ryzykuje mandat w wysokości od czterdziestu dwóch do stu siedemdziesięciu trzech euro, art. sto czterdzieści sześć ustęp dwa Włoskiego Kodeksu Drogowego. Gorsze konsekwencje S A przewidziane dla tych, którzy wykonują zawracanie w pobliżu skrzyżowań, z mandatami w wysokości od osiemdziesięciu siedmiu do trzystu czterdziestu pięciu euro, a jeszcze gorsze za wyprzedzanie, z mandatami w wysokości od stu sześćdziesięciu siedmiu do sześciuset sześćdziesięciu sześciu euro. Opublikowano w Mówi Prawo Bezpieczeństwo na drodze a WordPress Commenter Hello World.